W tym mieście musi być zniszczone.
Nie możesz tego zrobić, przyjacielu. W tych zwojach kryje się mnóstwo wiedzy. Nasi przodkowie nie umieścili jej tam bez potrzeby.
A jakaż to potrzeba?
To światła, które mają nas sprowadzić, uchronić nas od mroków ignorancji.
Nie, to skrawki papieru pokryte kłamstwami. Zatruwają wasze umysły. Dopóki istnieją, nie macie nadziei na ujrzenie świata takim, jaki naprawdę jest.
Jak możesz twierdzić, że te zwoje są bronią? To narzędzia nauki.
Zwracacie się do nich, poszukując zbawienia. Polegacie na nich bardziej niż na sobie. Przez to stajecie się słabi i głupi. Ufacie słowom, kroplom inkaustu. Nie zastanawiacie się, kto je zapisał? Po co? Nie. Przyjmujecie je bez zastrzeżeń. A jeśli jest to fałsz, he? Jak często bywa? To niebezpieczne.
Mylisz się. Te pisma dają nam dar wiedzy. Potrzebujemy ich.
Kochasz swoje cenne pisma? Zrobiłbyś dla nich wszystko?
Tak, yy, oczywiście.
Zatem dołącz do nich!
O Jezu.
Każdy, kto mówi tak jak on, stanowi zagrożenie. Czy jeszcze ktoś chce rzucić mi wyzwanie? Dobrze. Wasze rozkazy są proste. Idźcie na miasto. Zbierzcie pozostałe pisma i dorzućcie je do stosów na ulicach. Gdy skończycie, wyślemy wóz, by je zebrać, a potem je zniszczyć.
Dobra. O Jezu, ile ich mam do zlikwidowania, masakra.
O co chodzi?
Puść mnie, przecież nic nie zrobiłam. Czemu to robisz?
Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie.
Co ja zrobiłam?
Cicho bądź.
Wygląda to na tragedię. Ja jednak nazywam to zaszczytem.
Ojej.
Na pewno. W służbie Boga.
Masz coś do powiedzenia?
Chcesz czegoś?
U. Stawiał opór.
Pomocy, błagam, pomocy!
Zapłacisz za to głową!
Tamahal.
A Mahal, Altasiu!
Uważaj!
Zapłać za twe grzechy!
Niech ktoś go powstrzyma od
To szaleństwo!
Nie pozwólcie mu uciec!
Teraz dopiero żeś się odezwał?
سوف أنبهك إذا رأيته يمر
Przez wieki potulnie się na to zgadzali!
Kurde.
Trzymajcie się go!
Dlaczego nikt tego nie powstrzyma?
Nie wygrasz!
Geber!
Bóg jest mi przychylny! Nie zdołasz uciec!
Kurde.
Skup się. Kurde, nie straszcie mnie, no! E, mieszkaniec jest stąd. Cholera. Ale śmieszne.
Ojej! Straże!
Ojej.
Szybko! Właśnie kogoś zabił!
Wracaj tu!
Kurde. Dobra, mamy ciebie z głowy.
Odejdź ode mnie!
Mam cię w dupie zgin. Po co ma się męczyć? Dobra, idziemy do kolejnych.
Kime boyun eğmek
Kurde.
Co to za głup?
Proszę, niech mi ktoś pomoże!
Ktoś tu na pewno straci życie.
Çekil açılın! Çabuk gel buraya!
Spadać mi stąd.
Kime boyun eğmek
Niech ktoś ich powstrzyma.
Oj, ludzie, ludzie.
Çekil önümden yoksa ederim. Gel buraya. Kaçıyor. Durdurun.
On oszalał! Chce mnie zabić!
Çekil önümden yoksa ederim. Gel buraya.
Dlaczego ludzie ciągle walczą?
Niech ktoś uratuje mnie przed tym szaleńcem! On próbuje mnie zabić!
No chodźcie, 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 chodźcie. Jezu! To taki mądry.
Kaybetmeyin onu. Çekil önümden yoksa ederim. Nie wygra.
Ale będzie przesrane.
Açılın! Çekil önümden yoksa ederim. Kaçman fayda etmez.
Niech Bóg się zlituje nad twoją duszą.
Belki farkında değilsin ama halihazırda kaybettin.
Może nie zauważyłem, że już przegrałem.
Kaybetmeyin onu.
Strata mojego czasu.
Gel buraya.
Altasiu, wbiłeś się w coś.
Kaçmasına izin vermeyin.
ادفع ثمن خطاياك. إنه ينهك نفسه.
Oj, no, nie
Seni gözüm kapalı bile yener. Beni yenemeyeceksin.
Jeremy Jackson.
Beni yenemeyeceksin. Belki farkında değilsin ama hali hazırda kaybettin.
To nie będzie zbyt trudne.
Seni gözüm kapalı bile yenerim.
Za dobrze to mi ta walka nie idzie.
Beni yenemeyeceksin.
I znowu. Białe ząbki Altasia, tak?
Gel buraya.
Kafir! No chodź.
أيها الكافر، سوف تموت هنا. تريد أن تموت؟ فليكن ذلك. لن تنتصر بعد.
Yeah.
النجدة!
Znajdę cię!
Altasiu, o.
Nie wolno ci tu być.
No co ty mnie interesujesz?
Tam jest! Tam się nie ukryjesz!
Kurde. Altaś powstanie. No. Uprising, pamiętaj. Warsaw Rise.
Znalazłem go! Dogonię cię!
Świetnie. Suń tą dupę grubą, wielką. O, to było boskie. Dobra. To mamy was z głowy. Idziemy tych kolejnych palaczy książek zabić.
Puść mnie, przecież nic nie zrobiłam!
No, Altaś nie spadł na szczęście.
Odejdź już! Nie wolno ci tu być! Nie powinno cię tu być, odejdź!
Dobrzy mieszkańcy Damaszku, robicie to, co trzeba.
Dobra, cio.
Oczyśćmy to miasto z jego zatrutej przeszłości. To słuszny czyn. Z płomieni narodzi się nowy wiek. Wiek prawdy i jedności pod rządami jednej mądrości.
Altaś, nie zeskoczysz za wysoko?
Przyłącz się do nas!
No, to był ten.
Dlaczego? Dlaczego to robisz?
Ludzie muszą mieć wolność wyboru tego, co robią. Nie mamy prawa karać kogoś za jego zdanie, niezależnie od tego, czy się z nim zgadzamy.
Co teraz?
Akurat ty powinieneś znać odpowiedź. Nauczaj ich, ucz, jak odróżnić dobro od zła. Należy ich uwolnić wiedzą, nie siłą.
Nie chcą się uczyć, gdyż są zakorzenieni w swoich zwyczajach. Jeśli twierdzisz inaczej, jesteś naiwny. Na tę chorobę jest tylko jedno lekarstwo.
Mylisz się, dlatego też muszę cię uciszyć.
Czy nie jestem jak cenne księgi, które pragniesz ocalić?
Mhm.
Źródłem wiedzy, z którą się nie zgadzasz, a jednak bez namysłu odbierzesz mi życie.
To niewielka ofiara, by ocalić wielu. Konieczność.
Czy to nie starożytne zwoje natchnęły krzyżowców, napełniły Salahadina i jego ludzi słusznym gniewem? Ich pisma zagrażają innym, ich śladem idzie śmierć. Ja też dokonywałem niewielkiego poświęcenia. To nie ma większego znaczenia. Dzieło się dopełniło, jak moje życie.
Dobra, no to mamy Jubaira z głowy.
إنه يهرب إلى لقد انتهى.
A teraz uciekamy?
Nasıl kaybettik onu?
سوف آتي إليك.
A, pięknie mi ta gra idzie, naprawdę. Jestem z siebie zadowolona. Oczywiście to nie jest żadna tam. No serio mówię. Ej, Altaś.
Puść mnie, przecież nic nie zrobiłam.
Pis hırsız! Gebereceksin.
Nie dorwiecie mnie. Kurde, Altaś nie tutaj. Boże, jaka muzyka, Matko Boska.
Hırsızlık yapmanın cezası ölümdür.
Boli!
No, uciekłam im jak miło. Przy samym biurze. Ja to mam dzisiaj szczęście.
Pomocy, błagam, pomocy! Czemu to robisz? Co ja zrobiłam?
No, hop.
Altairze, powiedz mi, że odniosłeś sukces.
Tak, ognie Jubaira zgasły. Jego życie również.
To wspaniała wiadomość. Nie wątpiłem, że ci się powiedzie.
Powinieneś był to zobaczyć. Uczeni tak łatwo za nim poszli. Wrzucali w płomienie nie tylko księgi, lecz każdego, kto stanął im na drodze.
Taka ignorancja rodzi tylko zło. Uczyniłeś dziś wiele dobrego.
Podobnie jak inni, których zabiłem, wierzył, że postępuje dobrze, że przygotowuje drogę do lepszego jutra.
Oczywiście, tak działają umysły szaleńców.
Wszystkie rzeczy, które przyszło mi zobaczyć przez ostatnie tygodnie, jakby cały świat oszalał.
Dlatego właśnie walczymy, by położyć kres tej wojnie, by przywrócić normalność. Ludzie rozpaczliwie potrzebują przewodnictwa. Łatwo jest to wykorzystać takim jak Jubair i popchnąć ich do złego. Ruszaj w drogę, Altairze. Wróć do Al-Mualima. Opowiedz mu, co widziałeś. Daj mu znać, ile dobrego dziś uczyniłeś.
Pokój i bezpieczeństwo, Rafiku.
Z tobą także.
I z tobą. Tak.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Jej, chyba co dzisiaj skończymy. Nie, żebym się cieszyła, bo jakoś nie chcę kończyć jedynki, naprawdę. <laughs> Ja to kocham, no Altair, jesteś boski. Ech. No, wracamy do Al-Mualima. O.
Mamy mało czasu, Vidic.
Mam świadomość, że okno startowe jest wąskie.
Gdziekolwiek jest, czas na wydobycie. A gdy skończysz,
Pracuję nad tym. Zajmiemy się nim.
chcę mieć pełen raport na jutro rano.
Mam jeszcze trochę pracy. Jest pan wolny na resztę nocy.
O, jak miło. Wypuścili Desmonda. No, chłopie, wyłaź. O. Dziadek jeden. Ja myśmy się wkradli do twojego kampa. To idziemy spać. Para, pa, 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 pa. O.
Tracimy czas, panie Miles.
Spoko.
Tak, tak, już idę.
Prawie skończyliśmy.
A co potem?
Zobaczy pan. Może nawet pozwolą panu obejrzeć, jak się zacznie. To wcale nie jest takie straszne.
Hej, i tak wiem, że mnie nie wypuścicie. Dlaczego mi pan po prostu wszystkiego nie powie? Pytam z ciekawości.
Nie jestem durniem, panie Miles. Już i tak sporo się pan dowiedział.
Nie wiem, o czym pan mówi.
Ależ oczywiście.
Dobrze, zapytam o coś innego.
Słucham?
Niektóre rzeczy, które widziałem w Animusie, są jakoś nie tak. Jakby historia się nie zgadzała. Nie...
Że co, panie Miles? Nie pasuje do tego, co pan wyczytał w sieci? Do tego, czego nauczyli pana w liceum?
Zapytam w ten sposób. Czy ci rzekomi eksperci mają dostęp do sekretów ukrytych przed resztą z nas?
Są książki, listy, dokumenty, różnego rodzaju źródła z danego okresu. Wiele z nich nie zgadza się z tym, co pokazuje mi Animus.
Każdy może napisać książkę, a na jej stronach może umieścić cokolwiek. Kiedyś wierzyliśmy, że Ziemia jest płaska.
Niektórzy nadal w to wierzą.
Owszem, i piszą o tym książki. Albo o tym, że lądowanie na Księżycu jest fikcją. Chyba istnieje też książka, według której świat powstał w ciągu siedmiu dni. Zresztą to bestseller.
Biblia.
Do czego pan zmierza?
Do tego, jak sądzę, że nie powinien pan wierzyć we wszystko, co usłyszy. Wszystko, co przeczyta. Jak to ujął pański przodek, nic nie jest prawdą?
Wszystko jest dozwolone.
Wszystko jest dozwolone.
Tak, dokładnie. To dzięki temu Animus jest tak wspaniałym osiągnięciem. Nie zostawia miejsca na niejasności.
Zawsze jest jakieś miejsce.
Brawo, panie Miles. A teraz, skoro zaspokoiłem pańską ciekawość, czy możemy zaczynać?
Mhm. Spokojnie, dziadek, możemy. Ja. Para, pa, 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 pa. No to będziemy mieć już ostatnie wspomnienie. Jak zacnie. Continue.
Ludzie przenoszący dzbany zdradzą twoją pozycję, jeśli sprawisz, że upuszczą swój towar.
No bo oni to specjalnie upuszczają. No do nich się nie podchodzi, a oni już upuszczają. No Jezu, papnął mnie, jeju, weźcie go, zabijcie, bo on jest zły. Dobra.
Wejdź, mój uczniu. Mamy wiele do omówienia.
Aha.
Jesteśmy blisko, Altairze.
Tak.
Już tylko Robert de Sable stoi między nami i zwycięstwem.
Mhm.
To z jego ust padają rozkazy. Jego dłoń wypłaca złoto. Wraz z nim zginie wiedza o skarbie templariuszy i wszelkie zagrożenie, jakie może stanowić.
Wciąż nie rozumiem, jak mała część skarbu mogła spowodować tyle chaosu.
Fragment Edenu to ucieleśnienie pokusy. Spójrz tylko, co zrobił z Robertem. Kiedy zakosztował jego mocy, został przezeń pochłonięty. Nie widział groźnej broni, którą należy zniszczyć, ale narzędzie, które pomoże mu spełnić marzenie jego życia.
A więc marzył o władzy.
Tak i nie. Marzył, wciąż marzy o pokoju, tak jak my.
Ale to właśnie on chciał, żeby Ziemię Świętą pochłonęła wojna.
Nie, Altairze. Jak możesz tego nie widzieć, kiedy to właśnie ty otworzyłeś moje oczy?
Co masz na myśli?
Czego chce Robert i jego poplecznicy? Świata, w którym ludzkość jest